Minęła 19:30. Na wiadomości SimNews zaprasza właściciel kanału Symulatory.
Dobry wieczór, witajcie w SimNews, programie informacyjnym, który przybliża najważniejsze wydarzenia z wirtualnego świata. Jesteśmy tu, aby zapewnić Państwu szybki i kompleksowy przegląd informacji z różnych zakątków wirtualnej rzeczywistości. Nasz zespół doświadczonych dziennikarzy pracuje nieustannie, aby dostarczyć Wam najświeższe i najważniejsze informacje, które są dla Was istotne. Będziemy informować o najnowszych osiągnięciach technologicznych, najgorętszych trendach, a także o wydarzeniach, które mają wpływ na życie ludzi w wirtualnym świecie. Cieszmy się razem informacjami i bądźmy na bieżąco z SimNews. Kible, kibelki, tak są nazwane dawnej daty elektryczny zespół trakcyjny EN57 produkcji wrocławskiego Pafawagu. Producenci SimRaila chcą uwiecznić ten skład w grze, jak to opisali w swoim najnowszym poście z 30 kwietnia. Jeden pociąg, wiele epok, wersji i malowań. Tylko EN57. Jak można ujrzeć, projekt EN57 jest w zaawansowanej fazie robót. Dzień przed wpisem dotyczącym projektu EN57 producenci SimRaila opublikowali na swoim profilu wpis dotyczący parowozu TY2. TY2 to parowóz towarowy produkowany w Polsce w latach 1949 oraz 1958, który przez wiele lat był jednym z najważniejszych parowozów na polskiej kolejowej mapie. Wpis na Facebooku informuje, że TY2 jest kolejnym pojazdem, który zostanie uwieczniony w grze SimRail. Projektanci gry zapowiadają, że parowóz będzie dostępny w wielu wariantach kolorystycznych i że zostanie oddany do dyspozycji graczy już wkrótce. Bardzo się cieszymy, że to, co było widać w pierwszym trailerze, odbija swoje piętno. Podobnie jak w przypadku EN57, TY2 w grze SimRail będzie bardzo szczegółowo odwzorowany, co pozwoli graczom poczuć się jak prawdziwi maszyniści. Dzięki tej nowej zawartości gracze będą mogli doświadczyć magii jazdy parowozem przez malownicze krajobrazy Polski. Wpisy na Facebooku pokazują, że producenci SimRaila są zaangażowani w tworzenie gry, która odzwierciedla bogatą historię polskiego kolejnictwa i oferuje graczom możliwość poznawania i eksplorowania różnych rodzajów pociągów i lokomotyw. A to, co jeszcze będzie w dzisiejszym wydaniu SimNews. Rework Kalifornii w American Truck Simulator. Ostatnio pojawiły się nowe informacje na temat nadchodzącego dodatku do gry American Truck Simulator, który będzie odnosił się do stanu Kansas. Zamieścili owy post wraz z akcją Zgadnij, gdzie jesteśmy. Producent gry firma SCS Software opublikowała w internecie wiele szczegółów i obrazów, które zapowiadają wiele nowych możliwości wyzwań dla graczy.
Jak to opisali producenci na stronie blog.scssoft.com. Czas sprawdzić swoją wiedzę i dbałość o szczegóły w kolejnej edycji. Zgadnij, gdzie jesteśmy. Dziś podzielimy się z Wami zrzutami ekranu z nadchodzącego DLC Kansas do American Truck Simulator. Czy podejmiesz wyzwanie i poprawnie zidentyfikujesz tę lokalizację? Na zdjęciach znaleźliśmy parę lokalizacji. Są to Mount Sunflower w Weskan, Colby City Municipal Court w Colby czy Kansas Country Store również w Colby. Dodatek do American Truck Simulator zapowiada się jako niezwykle szczegółowy i autentyczny, a twórcy gry zadbali o to, aby odwzorować wiele charakterystycznych elementów krajobrazu i kultury Kansas. Gracze będą mieli okazję doświadczyć prawdziwego klimatu tego stanu i poznać jego unikalną atmosferę. Wszystko to sprawia, że fanów gry czeka wiele nowych możliwości i wyzwań, a sam dodatek może okazać się jednym z najlepszych w historii American Truck Simulator. Kolejny news od producentów gry American Truck Simulator, która ogłosiła, że wkrótce wyda patch reworkujący stan Kalifornii. Gracze będą mieli okazję doświadczyć jeszcze bardziej szczegółowego i realistycznego wzorowania tego stanu. W reworku Kalifornii pojawią się nowe modele terenu, które będą odwzorowywały dokładnie realne krajobrazy tego stanu. W tym pasma górskie, pustynie, plaże i wiele innych, również miasta jak Los Angeles czy San Francisco zostaną jeszcze bardziej dokładnie odwzorowane, aby gracz mógł poczuć się jak w prawdziwej Kalifornii. Dodatkowo patch przyniesie ze sobą wiele nowych elementów wyposażenia, takie jak nowe skrzyżowania, znaki drogowe czy korekty w geometrii dróg. Dzięki temu podróżowanie po Kalifornii będzie bardziej realistyczne i przyjemne dla graczy. O tym napisał SCS Software.
Wschodnia Kalifornia przypomina Nevadę ze względu na podobne pustynne krajobrazy, suchy klimat i geologię. Warto o tym wiedzieć, ponieważ na całym tym obszarze wykonuje się sporo pracy, która spowoduje zmiany nie tylko w środowisku, ale także w drogach US 395 i US 6. Dodatkowo pojawi się zupełnie nowa droga do podróżowania, CA 120. Mamy nadzieję, że te zmiany jeszcze bardziej poprawią przyjemność z jazdy po tym obszarze Golden State.
California Rework to wielki projekt, który zajmuje wiele czasu i pracy ze strony producentów, jednak efekty będą warte tego wysiłku. Gracze będą mogli doświadczyć jeszcze większej autentyczności i szczegółowości, a Kalifornia w grze stanie się jeszcze bardziej interesującym miejscem do zwiedzania. Symulator Złodzieja, czyli nowa odsłona gry Thief Simulator, zyskała drugą serię, której premiera prologu odbyła się 3 maja. Gracze będą mogli wcielić się w postać złodzieja, który musi zaplanować i przeprowadzić kradzież w różnych miejscach, unikając zauważenia przez ochronę i policję. Twórcy gry obiecują jeszcze większe możliwości, ciekawsze misje i bardziej rozbudowaną mechanikę gry, co pozwoli na jeszcze lepsze odczucia związane z byciem mistrzem w dziedzinie kradzieży. Premiera prologu drugiej serii gier Thief Simulator za nami. Prolog wzbudził duże zainteresowanie u graczy. Ostatnią informacją od SCS Software jest rework Zurychu w Szwajcarii.
Twórcy mówią o Zurychu to, że owe miasto zostało całkowicie usunięte i wykonane od zera z nowymi technikami. Nie tylko Zurych będzie zmieniony, ale i również pobliskie punkty orientacyjne takie jak Prime Tower, Muzeum w Zurychu, po Hardbrücke aż po rzekę Limmat. Będą odświeżone firmy przewozowe oraz inne rzeczy typu salon ciężarówek lub stacje załadunku pociągów. To, czego uświadczymy w reworku, to jeżdżące tramwaje. Tak, jeżdżące tramwaje. W nadchodzącym patchu do gry Train Sim World 3 planowane są zmiany w dodatkach Spirit of Steam oraz West Cornwall Steam Rail Tour. W ramach tego patcha zostaną wprowadzone poprawki fizyki dla lokomotyw 8F i Jubilee, a także usunięte błędy związane z deratyzacją podczas łączenia wagonów w Edge Hill oraz możliwość ukończenia scenariuszy Rail Reliable Rescue i The Tables Have Turned dla lokomotywy Jubilee. Ponadto zostanie poprawiona głośność zaworów bezpieczeństwa, a złoty medal będzie możliwy do zdobycia w scenariuszu Bovine Blockage. Poprawki fizyki zostaną wprowadzone do obu DLC Spirit of Steam oraz West Cornwall Local Steam Rail Tour i będą dostępne od pierwszego dnia po wydaniu patcha zarówno dla lokomotyw Jubilee, 8F, jak i 4F. Zespół deweloperski nadal pracuje nad rozwiązaniem problemu, który powoduje awarię systemu automatycznej kontroli ruchu pociągu. Należy zaznaczyć, że funkcja ręcznego rozpalania ognia w kotle lokomotywy nadal jest w trakcie opracowania i nie zostanie wprowadzona w tej aktualizacji. Zespół deweloperski bada również przerywane dźwięki związane z biegiem lokomotyw IA, ale ich wprowadzenie wraz z tym patchem jest mało prawdopodobne. Dodatkowo w tym patchu planowane są również usprawnienia w pakiecie dodatkowych lokomotyw. Pełne informacje o patchu będą dostępne w momencie jego wydania. Deweloperzy gry dziękują za wsparcie i cierpliwość w oczekiwaniu na wprowadzenie tych usprawnień. To dzisiaj na tyle, dziękuję za obejrzenie SimNews. Zapraszam do oglądnięcia o 20:40 filmu o symulatory VR a sztuczna inteligencja, czyli jak symulatory VR mogą pomóc w szkoleniu algorytmów uczenia maszynowego. Miłego wieczoru.